Siemano graczu, z tej strony Patryk. Zapraszam Cię gorąco na nowy odcinek, na nowe zestawienie fajnych gier na telefon. Grałem, testowałem, dobrze się bawiłem i mam nadzieję, że będziesz miał podobne odczucia po obejrzeniu filmu. A teraz trzymaj się mocno, zaczynamy nasz gamingowy seans. Ta gra jest połączeniem trzech popularnych gatunków, jest to hack and slash, RPG i MOBA. Rozpoczynamy grę z jednym potężnym wojownikiem, ale w miarę postępów w grze możemy zrekrutować blisko 30 bohaterów. Produkcja posiada dwa tryby gry, jeden przeznaczony jest dla jednego gracza, a tam wykonujesz misję, walcząc z setkami potworów sterowanych przez sztuczną inteligencję. Drugi tryb przenosi cię na arenę PvP, gdzie w pięcioosobowym składzie zmierzą się ze sobą dwie drużyny online, zupełnie jak w LoLu. Tytuł wyszedł spod skrzydeł Gameloftu, a jest to firma, która potrafi tworzyć spektakularne i wygodne w sterowaniu gry na telefon. Jest to bezbłędna gra karciana, która może trafić w gusta każdego tak naprawdę z nas. Jest pełna humoru, jest pełna kolorów, jest pełna wciągającej taktycznej akcji. Gra kręci się wokół budowania własnej talii oraz pojedynków, gdzie naszą talię wystawiamy właśnie na próbę. Wielowariantowość rozgrywki sprawia, że będziesz mógł pochwalić się swoją kreatywnością taktyczną, a dobra kombinacja ataków i bloków daje niesamowitą satysfakcję. Oprawa audiowizualna pociągnie cię w sam środek epickiej przygody, która będzie czekała w twojej kieszeni w każdym momencie. Nie jest to darmowa gra, ale za jakość trzeba płacić. Nawet Magda Gessler nie byłaby tak ekstremalnym kucharzem, jak ty możesz się stać w tej produkcji. Masz swoją knajpkę, ale składników raczej nie dostarcza ci pan Zbyszek z hurtowni, sam własnymi rękami musisz je sobie zdobyć. A wcale nie będzie to łatwe zadanie, bo składniki te są dostępne głównie w niebezpiecznych miejscach. Za to potrawy, jakie z nich przygotujesz, no, otoczą cię sławą, o jakiej nie śnił żaden kucharz fantasy. Walczysz nie tylko o składniki, ale też o monety, które pozwolą ci zakupić nowe meble i nie tylko. Jest to mała, lekka gra, która niesie ze sobą jednak ogromną zabawę. Można powiedzieć, że w tej grze wkraczasz w świat wyobraźni. Dostajesz na własność kawałek świata, z którym możesz zrobić co tylko zechcesz. Oczywiście nie jest tak, że wyczarujesz sobie za pomocą magicznej różdżki wszystko. Musisz sobie na to zapracować. Ale robota w tym świecie przypomina budowanie trochę w Minecrafcie, jest niesamowicie przyjemna i pełna przygód. Z dostępną przestrzenią możesz zrobić co tylko zechcesz, możesz modelować ukształtowanie terenu, a z dostępnych setek bloków możesz stworzyć przepiękne budowle i okolice. Kolorowa stylistyka jest miła dla oka, w tle leci przyjemna muzyczka. Gdyby budowlańcy mieli taki klimat, to byłby to chyba najbardziej rozchwytywany zawód na świecie. Niesamowicie uczestniczy się w tej zabawie.
Jest to lotnicza gra wojenna, która ma w sobie wiele modernistycznych bajerów, które mogą się wam spodobać. Przede wszystkim walki będą odbywać się w powietrzu wewnątrz nowoczesnych helikopterów. Masz tutaj kilka trybów rozgrywki. Jednoosobowy, w którym wykonujesz misje i eliminujesz wskazane cele, oraz survival, w którym masz za zadanie przetrwać jak najdłużej pod nieustannym atakiem wrogów. Ostatni tryb to multiplayer, gdzie możesz zmierzyć się po prostu z innymi graczami. Jeśli jesteś fanem wojskowych maszyn i przede wszystkim wojennego klimatu w grach, to ten tytuł powinien Ci się spodobać, tym bardziej, że jest otoczony naprawdę ładną grafiką i efektami. Wiecie, jak ja lubię rozwalać łby zombiakom, co nie? Wy na pewno też połacie do tego taką cichą miłością, więc chciałbym wam zaprezentować prosty, aczkolwiek fajny tytuł, w którym każdy z nas będzie mógł w spokoju i totalnej beztrosce oddać się przyjemności, jaką jest gra w golfa głowami nieumarłych. Masz tutaj swój team, który jest zróżnicowany pod względem broni, jaką dysponuje. Każda postać tak naprawdę co innego trzyma w ręku, a podczas walki możesz do woli przełączać się pomiędzy każdym członkiem ekipy. Gra ma przyjemne sterowanie, fajne, dynamiczne ruchy kamerą i ogólnie miło się na to wszystko patrzy. A rozgrywka jest w stanie zapewnić nam zabawę na parę chwil lub nawet dłużej, jeżeli się wkręcimy. Dziki Zachód przed nami w bardzo ciekawej pod względem rozgrywki odsłonie. Będziesz mógł tutaj przeżyć wiele przygód i oddać tysiące strzałów ze swoich rewolwerów. Zabawa polega na pozbywaniu się z planszy wrogów, zanim to oni pozbędą się nas. A będą usilnie próbować to zrobić i atakować cię falami. Ty, wykorzystując różne osłony oraz swój refleks, będziesz starał się udaremnić ich wysiłki. Tytuł pod względem graficznym nie wydaje się fenomenalny, ale różne efekty, np. poruszające się na wietrze liście lub padający śnieg, robią niesamowity klimat. Choć to trochę dziwne, bo Dziki Zachód kojarzy się raczej z upałem, ale potraktujmy to jako oryginalną innowację gatunkową. Tak czy siak, za grosze możemy doświadczyć tutaj naprawdę fajnej zabawy. Ogólnie uważam, że jest to jeden z lepszych symulatorów, jakie są obecnie na rynku. Pozwala on wcielić się w skórę wilka oraz zawiera on w sobie wiele gamingowych elementów, które zadowolą każdego gracza. Wkroczysz w niebezpieczny świat zwierząt, gdzie będziesz strzec swojego terytorium oraz polować. Jako samiec alfa masz za zadanie poprowadzić swoją sforę do wielkości. Gra oferuje wieloosobowe bitwy PvP, gdzie możesz walczyć o dominację z graczami z całego świata. Możesz też współpracować razem ze znajomymi lub przeprowadzać przyjacielskie pojedynki treningowe. Jest to gra RPG, więc normalne, że będziesz mógł też rozwijać swojego wilka i ulepszać go o nowe, unikalne umiejętności. Czeka tu na ciebie masywny świat, opakowany w naprawdę bardzo ładną i cieszącą oko grafikę.
Jeśli masz łeb na karku i lubisz brać udział w taktycznych pojedynkach, to jest to bez wątpienia tytuł dla ciebie. Będziesz mógł zostać tutaj strategiem, który rozstawia swoje jednostki i podczas walki turowej próbuje maksymalnie wykorzystać umiejętności swoich jednostek i przechytrzyć przeciwnika. Możesz tu kompletować swój deck kart, tworzyć klany, pojedynkować się w walkach PvP lub przygotowanych przez twórców misjach. Ta gra to trochę szachy, tylko w delikatnie innym modelu, ale też, by zwyciężyć, musisz dobrze poznać wszystkie zasady gry oraz opracować dobrą strategię i odpowiednio zareagować na ruchy rywala. Ten tytuł jest dla graczy, którzy lubią wczuwać się w takie klimaty, gdzie walczy się bronią, ale wygrywa się głową. Jest to gra MMO, która mocno stawia na drużynową kooperację, bo możesz dzielić wrażenia z przygód aż z 20 znajomymi. Oczywiście też nic nie stoi na przeszkodzie, żeby poznawać to, co gra ma do zaoferowania w pojedynkę. Ilość aktywności tutaj jest ogromna, możesz tak naprawdę zostać tutaj kim zechcesz, możesz tworzyć swoje własne gospodarstwo, eksplorować rozległe krainy, a po drodze poznawać nowych towarzyszy broni. Zadań tutaj są po prostu setki, nie musisz martwić się o brak wrażeń i brak świeżego expa potrzebnego do przytulenia nowego poziomu. Gra nie jest najlepsza w swoim gatunku, ale ma przyjemny i relaksujący kolorowy klimat i inne fajne efekty audiowizualne. To by było na tyle. Bardzo się cieszę, że obejrzałeś do końca. Pamiętaj, że na moim kanale jest jeszcze masa gier, które tylko czekają na to, aż je odkryjesz. Do następnego. Yo!